Cześć, siemanko, połowa października, pogoda dzisiaj pochmurna, trochę wietrzna, więc mam nadzieję, że tak jak na czapce, szczupaki będą głodne i będą gryzły. Ja dzisiaj na takim zbiorniku, może później jak tu nie będzie brało, pojadę na drugi i zobaczę, co tam się dzieje i mam nadzieję, że dzisiaj jakiś szczupak wyjedzie. A więc co, ja biorę wędki, no i idę spróbować coś złowić. No dobra, to ja się wbijam do wody i tutaj będę chciał trochę połowić na razie. Zobaczyć, czy jakiś szczupak tutaj się kryje. Pewnie się kryje, tylko trzeba go skusić do brania. No i mam nadzieję, że będzie ok, że dzisiaj coś wyjedzie. O proszę, wodowanie łabędzi. No i dobra, jedziemy z tematem. Na początek kanibal dwanaście i pół centymetra i na spokojnie póki co. Siedzi. Jest szczupaczek. No nieduży, ale pierwszy strzelił. O, i puścił. O, taki z pięćdziesiątaczek. No szkoda, ale pierwszy był. Fajnie. No to ten kami-, no to ten kanibal właśnie skusił tego szczupaka z takim zielonym grzbietem, pieprzykiem, biały spód, czerwony ogonek. Właśnie pierwszy szczupak został skuszony. Fajnie. No i próbujemy dalej. Na razie tymi mniejszymi przynętami, później trochę większe założę. Może na większe też będą chciały. Zakładam takiego efekta czternaście centymetrów i spróbujemy właśnie na tą przynętę od Hype'a nową. Zobaczymy, co ona warta, czy dobrze działa. Rzucimy w stronę tych łabędzi tam i zobaczymy, czy dzisiaj hype przyniesie jakiegoś szczupaka. Deszczyk zaczął trochę mi tutaj kropić, więc pogoda dzisiaj taka naprawdę typowo jesienna. Siedzi. Jest szczupak. O, ten będzie większy jak ten pierwszy. No praktycznie przynęta wpadła do wody i strzelił. O, taki pięćdziesiątaczek, ale no na tego hype'a. Ale jest. O, taki pięćdziesiątaczek na hype'a. Skusił się. No i jest. Pierwszy na brzegu dzisiaj. Fajnie, ale chudziutki, chudziutki. Ale cieszy, bo pierwszy na brzegu. No dobra, wracaj. I dzięki.
I odpłynęła torpeda. No to jest pierwszy na brzegu. Hype tackle efekt dał tego szczupaka. Myślałem, że trochę większy. Dosyć fajnie walczył, ale niestety taki pięćdziesiątaczek. Ale dobre i to. Próbuję dalej kusić właśnie tym hypem. Jeszcze trochę obrzucam właśnie tą miejscówę i zaraz lecę na następną. Może tam uda się coś większego przekonać do współpracy. Właśnie z przynętą, którą podam do wody. Tam na pewno też polecam trochę większe przynęty. To ja lecę na następną miejscówę. Ogólnie zerwałem tego efekta w tym kolorze a la policjant, ale jeszcze mamy jednego chyba czternastocentymetrowego perełkę, więc też poleci do wody. Zobaczymy, czy perełka też skusi jakiegoś szczupaka. Póki co założyłem kanibala piętnaście centymetrów w kolorze pike i zaraz jak będę na następnej miejscówie obłowię właśnie tą przynętą. Mam nadzieję, że jakiś szczupaczek dostrzeże właśnie tego pajka i walnie w niego. No to wbijam na tą miejscówę. Taki wiaterek zawiewa, więc taka fajna tarka się robi. Fajnie, bo szczupaki może będą aktywniejsze. Taka tareczka na wodzie jest. Zawsze brania były w miarę dobre. Zobaczymy, czy dzisiaj będą takie. Lecimy. Pierwszy rzut tutaj i obławiamy następną miejscówę. Póki co kanibalek, ale zaraz jak będzie taka możliwość, bo tu trochę jest tych jeszcze zarośli, wrzucę jakiś większy kotlecik do wody, jakieś osiemnaście dwadzieścia centymetrów. No zakładam tego właśnie takiego perłowego efekta z burkacikiem w środku i zobaczymy, czy ten perłowy efekcik przyniesie efekt w postaci szczupaka. Trochę się rozjaśnia, chmury rozgania, wiaterek dalej zawiewa. Szczupaki jak na razie nie biorą, ale może to kwestia czasu i odpalą. No dobra, zakładam trochę większą przynętę, na razie osiemnaście centymetrów i wrzucam do wody. I leci. No, ale ta woda już jesienna, zimna. Się trochę postoi, to już berełka zimne są. Tylko może to rozgrzać branie szczupaka. <laughs> Dobra, lecimy. Nie pierdolimy.
Póki co nie chcę brać ani na duże, ani na małe. To teraz jerk. I jerkiem trochę popróbuję. Może jak są agresywnie. Spróbujemy też agresywnie. Najgorzej, że ciągle to się ziele czepia. Praktycznie nie ma rzutu, żeby nie wyciągnąć. No ale trzeba próbować. Może akurat gdzieś jakaś wolna przestrzeń będzie, gdzie dłużej się poprowadzi przynęta i walnie szczupak. Ale póki co najczęściej to ziele wali. Idę tam spróbować w tą zatoczkę porzucać i przy tych tutaj trzcinkach może jakiś szczupaczek wyskoczy. Wziąłem małą przynętę dwanaście i pół centymetra kanibala i zaraz będę rzucał tutaj. Ale ta woda zimna. <laughs> Już zmarzłem. Za cienko ubrałem się. No ale nic. Jak człowiek głupi, to tak ma. Dobra, idę na tą pierwszą miejscówkę. Może coś tam się zadzieje, bo na tych, co byłem teraz, to nawet bez puknięcia małego, niestety nic się nie zadziało. Więc teraz ta pierwsza miejscówka i ostatnia nadzieja. No to zakładam takiego trzynastocentymetrowego enemika i popróbuję tu trochę na zakończenie. Może uda się właśnie jeszcze coś tu skusić. No to ja kończę na dzisiaj łowienie. Ogólnie na samym końcu zerwałem tego enema. Już mi się nie chciało nowego wiązać, bo troszeczkę zmarzłem w tej wodzie chodząc. Dzisiejszym towarzyszem mojej wyprawy był spinning od Flagmana CortX do trzydziestu sześciu gram i kołowrotek Orbion rozmiar cztery tysiące. I właśnie na tym zestawiku udało się coś tam połowić. Więc co, ja nie będę przedłużał, tylko niech moc będzie z nami, z rybami. Cześć, hej, do następnego.